Widzowie, sorki, że dawno się nie odzywałem, przepraszam was bardzo, ale w dzisiejszym odcinku, jak to u mnie, próbuję wam pokazać, gdzie jest tajne przejście. Znajduje się ono dokładnie tutaj. Jest tutaj, o właśnie, taki bocik. Niestety tylko jedna skrzyneczka, ale więcej również innych bocików. Oczywiście tutaj jest też parę misji do wykonania. Ja je niektóre wykonałem już, ale niektórych jeszcze nie. I to pokazałem wam, a teraz no, u niego już wziąłem sobie. On ma też bardzo fajną właśnie misję. Ale chwilowo to biorę sobie swojego tutaj X-Winga, bo dokładnie tak. W tym sezonie mamy również takie samoloty, bardziej to pojazdy podniebne, hehe. I po prostu sobie tak polecę. Też u niego wziąłem sobie misję, że muszę właśnie zniszczyć parę budowli. No ale wiecie, jak to jest. A i ciekawostka. Jeżeli zniszczymy tutaj to wszystko, czekajcie tutaj. Proszę was. Czekajcie, poczekajcie, poczekajcie, proszę. Dobrze, a więc jak zniszczymy to, zniszczymy również to. Dobrze. To i to. Dla bezpieczeństwa zniszczę też to. Dobrze. Dobrze. Ups. Ojć, ojć, ojć. Tego chciałem uniknąć. Dobrze. Właśnie chciałbym sobie to tam. O, tutaj. Dobrze, ale ogólnie się da to zrobić. Mi się niestety to nie udało, no ale i tak. Pamiętajcie tutaj, że macie po level właśnie takie o, że macie 3 życia tych statków, że jak wam się zniszczy, czy coś w tym stylu, to właśnie nic się nie dzieje. Czekajcie, ja sobie sprawdzę moje zadanko. Dobrze. Polecę sobie jeszcze tutaj, żeby wykonać jedno zadanie. Oczywiście chodzi, że trzeba po prostu przejść trochę, ale ja to po prostu, żeby rozumiecie, że trzeba, no rozumiecie, nie będę wam tego tłumaczył, zobaczycie to sobie. A chwilowo to Ja biorę sobie to. Dobrze. I oczywiście to działa tak, że jak właśnie klikniecie na niego, to właśnie dostajecie to. Miecz świetlny, dokładnie. Okej. Oraz umiejętność strzelania prądem jak Palpatine oczywiście. No i oczywiście wróciły do nas sklepu soki. Więc od razu one leczą po 15 zdrowia oraz keba. Lecz leczą również... A nie, to wszystko, co da się leczyć. Więc no. Dobrze, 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 dobrze. No i w taki sposób właśnie wbiłem. Pokażę wam jeszcze, o ile mi się to uda, to jak zdobyłem właśnie, zobaczcie, który mam level. Jak zdobyłem trochę nagród z karnetu. Ale nie wiem, czy mi się to uda. Właśnie poszukuję graczy, więc... No. Oj, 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 oj! Obrywam, obrywam. Dobrze. Wiem, że niektórzy z was to by tam z chęcią zostali sobie. Lecz niestety ja nie jestem aż taki nie bojący się. Ja się akurat boję. Dobrze. O. Wiem, że wy mnie pewnie słabo słyszycie, ale to spokojnie. To... Dobrze. Wow. Dobrze. Dobrze, dobrze. Wow. Bum. Oj, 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 oj. No właśnie tutaj trzeba właśnie przy tym uważać, kiedy się z tego używa. Nie wiecie nawet, jak mi serce bije teraz. Ponieważ właśnie może się stać tak, że ledwo co idziecie, tak samo jak ja teraz, nie? Dobrze. A więc teraz jeszcze Jaga mógłbym sobie wziąć drugiego tak naprawdę, ale nie wiem, właśnie nie wiem. Może go wezmę, nie wiem. No w sumie jednego Jaga mam, ale nie chcę go marnować. W sumie miałbym drugiego, to... Wiecie co?
Nie, jednak chyba go nie wezmę. No właśnie słyszycie pewnie mój głos, bo jak widzieliście, to ja miałem tak mało HP. A i właśnie jak teraz widzicie, to właśnie jest po lewej jeden taki pasek życia mniej. Teraz pokażę wam, o ile mi się to uda znaleźć. To tutaj takie drugie sekretne przejście. Dokładnie tutaj. Tak. Oj, oj, oj. Pierwsze jest tutaj. Znaczy, tu jest taki kabelek. No. Właśnie w taki sposób tutaj sobie otwieracie to. No i macie tutaj trochę skrzyneczek oraz oczywiście beczki. Przepraszam was za taki trzęsący się głos, ale po prostu też trochę mi zimno, więc się trzęsę. Ej, pokażę wam oczywiście również, że da się zrobić tak, że te lamy właśnie leczące, to one leczą tylko HP, oczywiście. Ale pokażę wam, że one też są do ratowania przed fall damage'em. Czekajcie, proszę. Proszę. O. Dobrze. Idź, oj, no właśnie. No to stąd już powinienem dostać, ale jak widzicie, właśnie nie dostaję. Teraz, ojejciu. Dobrze. Ojej, oj, oj, oj. Teraz przykładowo podskakuję tu. To jestem 16 metrów, no to jak widzicie, obrywam.
Natomiast jak już wejdę sobie nawet wyżej, bo ile metrów? Przepraszam, czekajcie. No, a nie, tyle samo. Skoczę na tą lamę, no to właśnie, no tutaj nawet wskakuję. Teraz wam pokażę właśnie, że ona też leczy. Ona niestety nie leczy w strefie, ale natomiast ona leczy coraz szybciej i szybciej i szybciej. No ale niestety nie leczy nas w strefie. Więc no niestety. No trochę tutaj drewna wydałem, ale to nie problem akurat. Dobrze. Więcej chwilowo na tym sezonie nie znam, to wam nie powiem, jakie są jeszcze sekrety, nie wiem. Natomiast pokażę wam, jak próbuję i podejrzewam, że przegrywam właśnie wygrać. Chociaż patrząc, że nawet wielkim statkiem mi się udać nie umie uciec po prostu. No. I tam jest chyba, no on się tam buduje. Dobrze, lecimy tutaj, więc spróbujemy. Więc let's go. Dostajemy też chyba z tyłu, ale nie wiem. Oj, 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 oj. Od razu dezaktywujemy to. Bum, dostał. Oj, my dostajemy, my dostajemy. Oj, oj, oj. Siódme miejsce, ale jak widzicie, właśnie też z miecza świetlnego. Pokażę wam jeszcze jak ciekawostkę. Podejrzewam, że każdy tutaj zna co temat, że po pierwsze, co każdy <laughs> level dostajemy. Po drugie, możemy sobie nie, że po kolei odbierać, tylko możemy sobie przejść na następną stronę na przykład i przykładowo wziąć to. No niestety ja co już większość odbiorłem, więc sobie teraz odbiorę to. No i tak właśnie. Bye.